Hejka kochani, z strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy na dzisiejszym odcinku polować na, guys, na co? Na łabędzia. To są takie wrotki epickie i one są ultra rare, więc dzisiaj postaramy się na nie polować. Tak, widzowie. Okej. Nie poszczęściło nam się za pierwszym razem. Okej. Też nie poszczęściło. Mogę wam dać, jak nie macie go. To też mogę wam dać. Też nam się nie poszczęściło dzisiaj, widzowie. To też nam się nie poszczęściło. Dzisiaj trochę wydamy tej kasy, widzowie, na to. Dobra. Też nam się nie poszczęściło, jak widzicie. Okej, i co to jest? <gasps> Teraz nam się poszczęściło, bo nie mieliśmy tego kota takiego. Ale on słodki. Dobra, widzowie. To znak, że będziemy mieli, widzowie, wrotki. Ja wam mówię. To znak, że będziemy mieli wrotki. Mhm. I co mamy? Nie. Widzowie. Guys, czemu my tacy słabi w to jesteśmy? No też nam się nie poszczęściło, kurde. Z tymi prezentami to tak jak wyjąć igłę z stogu siana, kurde. Nie wiadomo, co wydropnie i w ogóle. Dobra. O! Legenda! Legenda, guys! Ej, guys! Wylosowała nam się legenda! Ej, to jeszcze lepiej niż to, na co polowaliśmy. O my wóz legendarny. Ej, jak będę miała powtórkę legendy, to wam oddam jedno. Bo widzowie, ja takie, WTF, wóz legendarny? Ale dobra, mamy legendę póki co. I co dalej? Bubble tea. Niefajne. Wymiana. Chcę wrotki, chcę wrotki. Nie, widzę cookie rare, ale przynajmniej widzę, to jest cookie. Dobra. Fajnie, dysk. Teraz widzowie, Mademoiselle losuje. Co to jest? Ej, mieliśmy to? Mieliśmy to, przecież to jest to. Dobra. Okej. Tylko w przybliżeniu wyglądało zupełnie inaczej. Nie, widzowie, nie. Ale przynajmniej mamy, widzowie, wóz, który jest legendarny. Przynajmniej, widzowie, to. Dobra. Kolejne. Kolejne prezenciki. Co mamy? Mamy jajko. Nie fajnie, bo ja nie chcę mieć jajka. Widzowie, kolejne, kolejne, kolejne. I co mamy? Nie, no nie fajne. Czemu, guys, tu są niefajne prezenty?
Co to jest? Ej, to jest uncommon. To chyba to mieliśmy, a tego nie mieliśmy. Dobra. Okej. Kolejna. Kolejną. Kolejną. Proszę, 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 niech się zjaw mój piękny. Nie. Ty nie jesteś piękny. Kolejne, kolejne, kolejne. Widzowie, jestem mega ciekawa tego openingu. Jak się skończy. Może z to tym fartem? Może? Proszę? Nie. Proszę, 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 proszę. Ej, tego nie mieliśmy, ale to ładne i ta meduska świeci w ogóle. Guys, ale to jest ładne. Tego nie mieliśmy, absolutnie. Mamy coś, czego nie mieliśmy, fajnie. Jeszcze fajnie by było tego słodziaka zdobyć, ale dobra, nieważne. Nie tego słodziaka. Okej. Mamy też coś, czego nie mieliśmy. I zobaczcie, mówiłam, fajnie by zdobyć takiego słodziaka. No i mamy takiego słodziaka. Ale cute. W ogóle fancy. Dobra. Zostajemy z wynikiem dosyć dobrym, ale mam nadzieję, widzowie, że jednak tu będzie ten piękny, ten piękniasty. Chyba szybciej zdobędę legendę niż tego łabędzia. Też nie to chciałam. Okej. Co mam? Proszę, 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 zjaw się, zjaw się. Nie fajnie. Zjaw się. Nie fajnie. I co nas zawodzisz, losie? I co to jest? Niefajne. Guys, to jest w ogóle niefajne, że mi się nie zdobywało. Proszę. Oddam na końcu losowej tutaj osobie na tym serwerze coś. Może tutaj? Nie, no kurde. Może na czapie Mikołaja. Właśnie, widzowie. Czemu ja o tym nie pomyślałam? Santo, daj mi szczęście, daj mi szczęście. Nie. Okej, widzowie. Jaki jest patent na szczęście w ogóle w tej grze? No nie ma patentu na szczęście. Dobra. Kolejna. No nie fajne, no kurde. Dobra. Okej, to też nie jest fajne. Dobra, kto z was nie ma tych rzeczy, które ja miałam powtórki, mogę wam oddać. Pongo, kolejne. Niefajne. Jak rare. Przecież tu nie ma Pongo. A tam pisało rare. Chyba. Albo ja źle to widzę. Okej.
Guys, dobra. Co mamy? No chyba żarty. Dobra, oddaję losowej osobie. Mam 11 ich. Ona się traduje, to nie mogę. Dobra, masz. Ty piaro. Okej, trochę idziemy pozbierać, bo nie jakoś, widzowie, stajemy na dobrym, dobrym poziomie w tym wszystkim. Bo słuchajcie, mamy rzeczy, których nie mieliśmy też po części, więc jest nawet spoko. Mogę wam oddać jakąś rzecz z powtórek, jak nie macie jakiejś z tych rzeczy. A na pewno nie wszyscy mają niektóre rzeczy, które ja mam. Albo po prostu też tak robią, że po prostu no, musi to się trafić, a jak się nie trafi, to widzowie nie wiem co. Ale przynajmniej mam legendę. Nawet ładna ta legenda. Tak szczerze, najładniejszy wóz z tych wszystkich. Ale nie będę już tu faworyzować jakiegoś woza. Dobra. Guys, dalej opening. A, jeszcze ty chcesz pogłaskać. No to pogłaskać to możesz. W sensie ja mogę. Okej, kolejne. I co mamy, co mamy, co mamy, proszę? To, co mieliśmy, to, co chcieliśmy. Ale widzowie, no, powtórka tego. To jest nie fajnie, że powtórka. 23 tysiące. Widzicie, ile ja wydałam? I nici z tego łabędzia. I ona jest naprawdę jakieś... Zobaczcie, tutaj jest wyższy procent i prędzej nam się trafiła legenda. I co jest z tymi prezentami? Czemu one są takie? Może powinnam te prezenty kupować? Ale nie, bo więcej kasy stracę. To też jest pod tym względem. No chyba żarty, no czemu te jajo nieszczęsne? Kobito. A nie, ty się tradujesz. To ci nie przeszkadza. Myślałam, że ty chcesz. Proszę, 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 proszę. Co to jest? Ultra rare! Ej, teraz widzowie nam się trafiło ultra rare i nawet ładne te ultra rare. Zobaczcie, te świece takie ładne. I ładne to. Dobra, ultra rare jest jednak ładne. I tak, kolejne musi nam się trafić łabędź. Jak się nam nie trafi łabędź, będę wkurzona. Ej, w ogóle on jest jakimś tym baconem. Może jemu damy też coś. Ej, ty gościu, w ogóle zobaczcie, jaki jest epicki event za te. Ale się trudno go je zdobywa.
Dobra. Masz. Ciesz się. Sandwich. Dobra. Mam nadzieję, że to pomoże. I nam pomoże, żebyśmy mieli łabędzia. Możecie liczyć od razu prezenty, które otwieram. Bo widzowie, ja nie mogę uwierzyć, że nadal... Czekajcie. Dam ją. Thanks. Proszę. Nie potrzebuję tyle powtórek. Kurde, nie potrzebuję. I'll give you... Zobacz, gościu, otwieram tyle prezentów i ani jeden mi się nie wylosował na łabędzia. Dam ci coś jeszcze, bo widzę, że ty tak biednie tu stoisz. Masz takiego śmieszka, takiego fajnego. Dobra. I co mamy? No i mamy sandwich. Gościu, później cię dodam, jak będziesz chciał. No ani jeden raz mi się nie wylosował łabędź. I co jest z tą grą? Kręcona jakaś. No kurde no! I chcę łabędzia! I guys, łabędzia albo coś, czego nie mam. To mam. Dobra, gościu, gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? Gdzie on znikł? Gdzie on znikł? Zostawił tu jajo. Czemu on zostawił to jajo? Ja nie wiem, co jest z tą grą dzisiaj. O, fajnie. Dobra, guys. Otwieramy, widzowie, kolejny prezent i jak z tego nie będzie... Nie, ja po prostu nie wierzę, widzowie, że nie mamy tego, czego chcemy w tej grze. Super. No, super się tu bawię. Dobra. Uncommon, common, rare. A ultra rare co z tym? Legendary jest, ale ultra rare. Dobra. Mamy uncommon znowu. Nie no, ja po prostu się tu super bawię. Nie, ja chcę. Chyba że chcesz coś z tych rzeczy. Proszę, give me. Give me gift. No. Masz. Przyda ci się.
Lock. Yes. Thank you. Dobra, proszę. I tak dzisiaj szczęścia nie dostanę. Bo kurde, usunęłam prezent. Tutaj ma być. Proszę, proszę. Nie, to jest dziwne. Ale ona jest miła. Ej, tu ludzie są mili, guys. Tu ludzie naprawdę są mili. W porównaniu do dzisiejszej Polski, to tutaj Anglicy są naprawdę, widzowie, mili. No. Nie, to jakaś Niemka. I to fajnie. Myślałam, że to Anglik. I ludzie serio tu patrzą, co mi się wylosuje. Ej, to takie dziwne. Kurde. No. No. No nie rare! Co wy macie z tym rare? Ja chcę tego ładnego łabędzia. Łabędzia, proszę łabędzia. Nie będzie ten łabędź, to się zaciukam. Wiecie, mamy to, mamy to. Ja chcę to też. I widzowie łabędzia też chcę, widzowie. Ale tak. Powiem tak, kochani. Czemu trafiliśmy coś, co jest właściwie najmniejszą procentowością w tej grze? I widzowie, trafiliśmy to, a kiedy dochodzi to do czego, żeby ultra rare, to tylko trafimy dwie rzeczy. To jest takie głupie. Ale no cóż, widzowie, na tym jest oparta ta gra. I oczywiście musimy trochę zdobyć tej kaski. A wy wiecie, w jaki sposób. Czemu? Exit house. Okej, mamy tu. Mamy to. I don't can give you. I don't can give you. I don't can't give you. Dobra. Tłumaczenie macie pod spodem. Okej. Tak. Bym powiedziała, czuję się fancy. Z tym, że widzowie nawet ultra rzadki mi się nie trafił, a legenda już szybciej. Szczerze? What the fuck? Dobra. Okej.
Ty tu stoisz i w sumie, widzowie, tak sobie myślę, jak to możliwe, że nam się legenda nie... Nie no, nam się legenda szybciej trafiła od rzadkiego ultra. Wystarczyło, widzowie, mieć 0,5%, a ultra rzadki jest na 2% i to jest więcej, więc, widzowie, się dziwię. What the fuck? Ale dobra. Okej, więc tak. Tego tłumaczenia nie będziecie mieć. <laughs> Dobra. Idziemy, widzowie, tutaj, aby trafić spoko rzecz. Naprawdę spoko. Spoko. Proszę, traf się. Traf się. Proszę mnie, łabędźku. Nie. Czemu nie? Czemu się nie trafiasz? Dobra, ty, uroczo vintage, dostajesz balona. Bardzo ładnego balona. Dobra. Tego balona to dostałaś ode mnie, więc mam nadzieję, że będziesz się tym flexować i że dostajesz od youtuberki. Proszę. Okej, widzowie. Nawet tu pisze, że Cookie Julia 1, Font, Gingo, Puff, Balon, Uncommon. Okej. Okay. Co to jest? Chimera? Chimera? A, to nie wiedziałam. A, Chimera. <laughs> Chimera to taka ryba. Dobra, Chimera. Dobra. Bakeneko. Kraken Egg. Snorpel. Ktoś nazwał swojego kota Garp. Super. Dobra, gdyby może nam się trafi po jakimś rytuale. Tylko jaki rytuał na trafienie? Nie no, to takie dziwne. No jakby trafił mi się za pierwszym razem legenda i, widzowie, co? I nam się nie trafi ultra rzadki? Takie mega dziwne. I to tą, co chcę. Nie to, kurde, nie to. Ja muszę mieć wszystko z tego. Bo muszę się tym flexować. Nie no, nie muszę. Ale przynajmniej to jest ładne.
Dobra. Bo w sumie to nawet jest spoko. Wait. Guys. Możecie napisać w komentarzu, co chcecie ode mnie w tym boksie. Chociaż najlepsze jest trafianie właśnie. Ale też mogę wam ułatwić sprawę i wam coś dać. Chief Toy. Proszę, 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 proszę. Nie to. Rozumiem, że rare i w ogóle, ale nie. No, no this, no this one. No this one. No this one. Okay? Nie to. Kurde, tu nie wiedzą w tej grze, co chcę. Nie to. Chociaż chciałam też po części tę legendę. Nie to. Nie to. Czemu w tej grze nie wiedzą, co ja chcę? By takie lol. No widzowie, któryś to jest prezent i nam się nie trafi serio ultra rzadki. Aż w szoku jestem. I co? I co? No. Bardzo fajnie. Okej. Ogólnie mój końcowy efekt wygląda właśnie tak. A co to jest? A to jest taki pluszak. Dobra. Przynajmniej trafiliśmy coś, czego nie mieliśmy. W sumie nawet się z tego powodu cieszę. Nie wiem, czy mi się chce wydawać moje 20 koła na coś, co nawet nie wiadomo, czy mi się trafi. W sumie to takie trochę ryzyko, bym powiedziała. Okej, akcept? No dobra, no akcept. Bo kobieta nie daje mi spokoju, no. No masz. A co ty dasz właśnie? Hi, bye. Kurde. No hi. Ja wiem, co ty chcesz. Ja wiem, że chcesz mojego peta. Do you have pet, right? Patrzcie. Jak widzisz, jest. Jest. For because I'm got scammed. Oh my God, thank you. Sorry, I don't understand Kurde, widzowie, w ogóle ja nie wiem, o co jej chodzi. Nie. Nie ma mowy. Ona jest jakąś kamerką. Kurde, widzowie, ja nigdy w życiu bym nie wymieniła na coś takiego. Dobra. Jak coś, widzowie, chyba już kończymy odcinek. Skończyliśmy z dobrym wynikiem. No i bajo, pa!